Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World War Z. Skończyliśmy Nowy Jork, przenosimy się do aktu drugiego, do Jerozolimy.
This is Dr. Alex Greengold. Can anyone hear me? I am in a house on Hillel Street near Maccabi Square. I am all that is left of my team. I have no food and I'm nearly out of water. The infected have found me and will soon overrun my annex. If anyone hears this, please respond.
Tutaj będziemy kierować kolejną grupę ocalałych, która otrzymuje wezwanie pomocy od człowieka powiązanego z pewną tajną superbronią. Wyruszają w podróż przez święte miasto i połać pustyni judejskiej w kierunku wojskowego bunkra, w którym czekać może sposób na ocalenie. Zaczynamy od pierwszej misji, Operacja Mózgu. Kiedy upadła Jerozolima, dr Alex Greengold wraz z zespołem badawczym utknęli odcięci w sercu Starego Miasta. 6 tygodni później Greengold wciąż tkwi w potrzasku, desperacko potrzebując ratunku. Ok, wybierzmy sobie postać i zaczynamy.
Phoenix, how's it look from out there?
Zeke are 300 deep at Greengold's house.
We gotta hold for backup.
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
Hush it, people.
Tradycyjnie zaczynam najpierw z botami, no i kierujemy się do domu Greengolda.
Tango's dead ahead.
No tutaj są zombiaki, myślę, że warto będzie na początku poruszać się po cichu, czyli korzystać z wytłumionej broni. O, tam jest byk. No, byka będzie ciężko powalić pistoletem z tłumikiem.
Hey, checkpoint's wired with an alarm. What's here? That would make a lot of noise.
Poszukajmy wyposażenia. O, mam taką samą strzelbę, więc nie będę zmieniał broni.
We bring them here and clear our path to the house. We should clear these stragglers and then build defenses.
Okej, tutaj widzę, leży apteczka. Może się przyda trochę później. Piła łańcuchowa. A tu drut kolczasty. Dobra, drut weźmiemy.
Fortifications!
Weźmiemy i zainstalujemy tutaj.
Barbed wire Down.
Myślę, że tym bykiem spróbuję zająć się na samym końcu. Najpierw oczyszczę okolice z tych pomniejszych zombiaków. O, ten też. Dobra, tutaj kolejna strzelba, trochę gorsza od tamtej. Tutaj mamy miny.
We can trigger the alarm from up on the bridge.
Gniazdo KM-u.
Found the defense kit.
Ok, KM zainstalujemy gdzieś tutaj na górze. O, już jest jeden. No to w takim razie... Aha, to będzie skierowane w tamtą stronę. No to nie, to może tutaj go zainstalujemy.
We got a 50 cal.
Ok. A jeszcze parę min przydałoby się rozłożyć.
I see the alarm switch on the bridge.
No powiedzmy, że jedna tutaj. Tutaj rzucimy minę. Gdzieś tutaj z tyłu. Gdzie on tam poszedł?
Alpha, you are running out of time. You've got to make a move.
O, zdetonował minę.
Come on! Someone trigger the alarm.
Dobra. No to zaczynamy wabić zombiaków, żeby odciągnąć ich od rezydencji Greengolda.
Alpha, you woke them up. Get ready.
Not dying today, motherfuckers.
Spróbujmy ich tutaj ostrzelać trochę z tego karabinu.
Keep coming.
O, jeden się przedarł. Tam wbiegają.
Whoa, whoa, whoa! Friendly fire!
Come on, bitches!
Okej. Osłaniamy towarzyszy.
We got a lurker!
Lurkerem się wystawił na strzał, elegancko.
No more lurker. Want me? Come get me! Screamer's gone.
Krzykacz. No, oni tutaj ze wszystkich stron się zbiegają. Także trochę trudno ich utrzymać w szachu.
Alpha, enemy dispersed. Your route is clear.
We need to reach Greengold.
Where?
Let's go.
Dobra. Sytuacja opanowana. Lecimy dalej.
Gate's going up. Let's go.
God, I hope you're right about this guy, Wolf. I'm not gonna lie, satellite weapon sounds like bullshit.
I saw it test fired. Melted a Merkava tank.
Dobra.
Get your ass in here and seal the door.
Tutaj możemy się zabarykadować. Jest tu coś ciekawego jeszcze?
Hazmat inbound! Get upstairs, balcony exit to Greengold's.
Somebody can that screamer!
Reload! Got eyes on a lurker. Lurker's down.
No nie, byk.
Bull exterminated.
Mr. Wolf!
Eyes open for a lurker.
Dobra, na razie się uspokoiło.
Claymore set.
Zostawmy tu minę.
Swap it out! Somebody can that screamer!
There's the swarm! Gas mask running! Come on, bitches!
O, właśnie dostałem premię za ubicie większej ilości zombiaków raz za razem. Zwiększyło się moje zdrowie. O, tutaj jest ładunek wyważający, ale z tej strony ogrodzenia go raczej nie podniosę.
I'm reloading! Where is that creep?
Dobra, lecimy dalej. Gdzie ten krzykacz?
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
Got it.
Nie wiem, co się z nim stało. Zniknął czy co? Gdzieś tutaj słychać lurkera. Gdzieś się czai.
We got a lurker!
Tam był, dobra.
No more lurker. Eyes open for a lurker.
Okej, weźmiemy sobie ten ładunek wybuchowy.
Doorbuster. Nice.
Tutaj mamy miny.
Alpha, you have targets moving on your position in force.
Oh, nice workmanship. Lot of headshots in those bodies.
Zrujnowana rezydencja.
Mind out! Oh, shit. Are we too late? What's here? Hello? Anybody alive in here?
Karabinek szturmowy. Nie będę zmieniał.
Up here!
Phoenix!
Do we have time to get the doc out?
Negative, Alpha. They're almost on top of you. You'll have to engage.
Let's get this place locked down.
Drut kolczasty. No, może tutaj go położę.
This'll slow them down. Lurkers down!
Lurker. No i musimy to miejsce też zabezpieczyć, przygotować do obrony. Jeszcze się rozejrzę w okolicy. Można znaleźć wyposażenie. O, jest autowieżyczka.
Fortification! Gas back down. Stay clear.
Jeszcze coś ciekawego. Nie widzę na razie. Tutaj mógłbym użyć tego ładunku wyważającego, no ale zachowam go może na później.
Come on, bitch! It's a bull! That's right, bitches!
Dobra, wieżyczkę sobie tutaj ustawimy.
Got eyes on a lurker! Auto turret is set. Bull coming in! Put down that bull.
Na szczęście przez te barykady można też swobodnie strzelać, także one stanowią przeszkodę tylko tak na dobrą sprawę dla zombiaków. No i trzeba bronić tutaj teraz tego domu. Zastanawiam się, czy nie jest zbyt ciemny obraz. No ale zobaczymy później. I tutaj Gringold
Hey, you the doc?
I thought I was dead.
Sit tight, Doc.
Okay.
chowa się w tym bezpiecznym pomieszczeniu, także raczej mu tu nic nie grozi, chociaż oczywiście zombiaki będą próbowały się tam dostać.
Słyszałem, że się skończyła amunicja w wieżyczce, także muszę się tutaj wypuścić na zewnątrz.
We gotta look. She's got me!
No i paść ofiarą lurkera niestety.
Got the lurker.
Ugh.
Screamer's bringing in more Zeke!
Nie usłyszałem go w porę. Dobra, załatwmy tego krzykacza, co tutaj
I see a screamer! Got the screamer.
zwołuje zombiaki. Przyda się trochę więcej amunicji.
That's right, bitches! It's a bull!
O nie, kolejny byk. Tak się wystawił, że trudno go ustrzelić z tej strony. Dobra, może spróbuję go zajść z drugiej. A on już się chyba włamał do środka. A jeszcze nie.
Bull coming in!
Dobra, wpuścimy go. O nie, jeszcze mi tu zaszedł od tyłu. Hazmat.
One left.
O kurczę, za rogiem mnie złapał. Myślałem, że się schowam.
I need a shower.
Dobra, poleczmy się trochę.
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
Doc, grab your shit and let's go.
Okay.
I can't leave without the launch codes.
Teraz gdzieś tam była druga apteczka.
Launch codes? Without them, the satellite is useless.
Shit! Where are they?
Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the consulate.
Are you fucking kidding me?
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
No musimy znaleźć kody odpalenia tej super broni. Dobra, zwykle chodzimy najpierw w prawo, ale można zacząć od lewej strony, tutaj obojętnie. Tamte drogi później się łączą.
Keep coming. Got on. Keep a tight group.
No, ledwo co.
No more lurker.
Hamburger meat. Watch your fire!
Tutaj ciasno się zrobiło. Dobra, zostawmy tutaj może minę.
Claymore set.
No i sprawdzimy najpierw parter w poszukiwaniu walizki z kodami. Ale tutaj nigdzie nic nie widzę ciekawego. Dobra, to w takim razie pójdziemy sobie na piętro.
Alpha, I'm burning through fuel here. Hurry.
Moving up the stairs.
O, tam chyba jest walizka. Tak.
We got ourselves a case.
Lurker.
Well, look at you. Moving to find the next case.
Doc, grab whatever you need.
A tutaj jest apteczka.
This won't take long.
Yeah, I'll be ready.
Dobra, musimy jeszcze znaleźć drugą walizkę, także udamy się tędy. Cała drużyna za mną. No nie, kolejny lurker.
He's got me!
No na szczęście sojusznicy mi pomogli.
Mine down.
No to jest wieżyczka, to przejmijmy ją sobie.
We got a lurker.
Teraz nie będzie strzelała w nas.
Let's see. Gas back down. Stay clear.
Kolejna apteczka.
Good now.
Dobra, poszukajmy kolejnej walizki.
Move! We don't want to get trapped in here. Claymore set.
Tutaj granatnik. No już granatnik mam jeden taki większy na plecach, więc nie będę brał kolejnego. No, słyszałem wybuch miny, także tam prawdopodobnie podążają za nami jakieś zombiaki.
Moving up the stairs.
Tutaj nigdzie nie widzę nic.
Take down the ball! The bull never wins, mate.
Dobra, byk padł. O, jest druga walizka.
Found the second case! Heading to the dock.
Doctor, we have a satellite link at our base. Does that work for you?
No, I can only reactivate from the primary terminal.
Which is where?
The Ra'am base, in the desert north of here.
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system. We'd be shot down.
Dobra.
You want me? Come get me!
Wracamy do Gringolda.
Słychać nadchodzącą hordę.
Jesus, get your asses in here. Let's go.
Phoenix, we have the doctor.
Copy. Moving to consulate helipad.
This way! We can use the rooftops to get there.
No i pora się ewakuować z tej okolicy.
Alpha, I have a visual on you.
Copy that. Line down.
Wieżyczka. Wieżyczkę weźmiemy ze sobą.
Found the defense kit. What's here?
A tutaj apteczka, tak? No tutaj trzeba osłonić ten helikopter przed zombiakami.
Here we go. Meat sacks.
Przyda się granatnik. Dobra, brama otwarta.
Claymore set. <laughs> That's what you get.
Lecimy dalej. Uzupełnimy tylko amunicję.
Mine down.
A tutaj użyję tego ładunku wyważającego.
Breaching.
One after another!
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Znowu się wspinają do helikoptera.
We got another swarm stacking up! Drop that tower now! On a stay down!
No, zabarykadujmy może tutaj te wejście z tyłu. Ok, zobaczmy, co tu jest ciekawego.
Pyramid down. We're moving.
Gniazda KM-u.
<laughs> That's what you get.
Rakietnica. Tu kolejna apteczka. O, kolejny ładunek wyważający, ale tutaj za bardzo nie ma gdzie go użyć, także już mi się nie przyda raczej.
I love the smell of explosives. We're done. Heading to you, Phoenix.
Gas back down.
Shit! Zeke snagged the tail rotor!
Reload!
Dobra, zainstalujemy tę wieżyczkę może gdzieś tutaj.
Auto turret is scanning.
A tutaj coś ciekawego. Gniazdo KM-u.
This'll keep the Zeke out.
Place the machine gun. Claymore set.
No i ostrzeliwujemy tutaj naokoło zombiaki. Helikopter potrzebuje trochę czasu na przygotowanie.
Come on, bitches!
Dobra, ta strona jest już zabezpieczona.
Going with the heavy. Screamer!
What the fuck is going on, Phoenix?
Połowa czasu za nami, jeszcze połowa. Dobra, z tej strony się nie wspinają, zobaczmy tutaj.
Come on, bitches!
Swapping out!
No jeszcze trochę, musimy się bronić jeszcze przez chwilę. O, widzę, że dołączył do mnie kolejny gracz.
Alpha, we're good to go.
Okej, możemy już uciekać do helikoptera.
Are you stupid? Get your ass in here!
Mowing them down!
No, ruszaj koleś.
I'm on point. Everybody follow me. Are you stupid? Get your ass in here!
Się rozstrzelał. Dobra, już idzie.
One after it! Everybody okay? Anyone get bit?
I'm okay. I'm okay.
Look at them. They never stop.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
I think I can help with that.
Na koniec jeszcze podsumowanie, tam ilość zabitych i tak dalej. No dobra, przeszliśmy pierwszy rozdział aktu drugiego. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie lajka, komentarz i subskrypcję. Do usłyszenia w przyszłym materiale. Cześć.